Suma długości boku kwadratu i jego przekątnej jest równa jeden. Oblicz długość przekątnej tego kwadratu, wynik zapisz w postaci a plus b pierwiastków z c. Oznaczmy sobie w kwadracie bok jakąś literką, na przykład literką a. Wtedy przekątna kwadratu ma długość a pierwiastki z dwóch. Zapiszmy teraz równanie podane w treści zadania. Suma długości boku kwadratu jego przekątnej jest równa jeden, czyli bok plus przekątna, czyli a plus a pierwiastki z dwóch równa się jeden. Rozwiązujemy to równanie, wyciągamy wspólny czynnik przed nawias, jeden plus pierwiastek z dwóch zostanie w nawiasie, równa się jeden i dzielimy równanie obustronnie przez ten nawias, żeby po lewej stronie zostało samo a, a wychodzi równe jeden podzielić na jeden plus pierwiastek z dwóch. Musimy obliczyć długość przekątnej. Przekątna to a pierwiastki z dwóch, zatem zapiszmy, że a pierwiastki z dwóch to się równa, mnożymy tę liczbę przez pierwiastek z dwóch. jeden razy pierwiastek z dwóch to pierwiastek z dwóch przez jeden plus pierwiastek z dwóch. Możemy teraz jeszcze usunąć niewymierność z mianownika, a nawet powinniśmy, żeby wyrazić wynik w takiej postaci. W tym celu licznik i mianownik mnożymy przez taką samą liczbę, przez takie wyrażenie jak tutaj, tylko z minusem, aby ze wzoru skróconego mnożenia pozbyć się pierwiastka z mianownika. Czyli licznik też mnożymy przez takie samo wyrażenie. No i teraz w mianowniku otrzymujemy różnicę kwadratów tych liczb ze wzoru skróconego mnożenia. jeden do kwadratu to jeden, minus pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, a w liczniku pierwiastek z dwóch razy jeden to pierwiastek z dwóch, minus pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa. Czyli otrzymujemy pierwiastek z dwóch minus dwa podzielić na jeden minus dwa to minus jeden. Dzielenie przez minus jeden zmienia nam znaki, czyli zamiast minus dwóch będziemy mieli plus dwa, a zamiast plus pierwiastka z dwóch to minus pierwiastek z dwóch. No i w ten sposób doprowadziliśmy wynik do takiej postaci, jak nam tutaj kazali. Jeżeli trzymać się tych oznaczeń, to w tych oznaczeniach nasze a jest równe dwa, b jest równe minus jeden, a c jest równe, pod pierwiastkiem mamy dwa. No tu jest mała kolizja oznaczeń, bo ja przez a nazwałem bok kwadratu, no ale tutaj te literki tyczą się tylko tego zapisu, żeby wyjaśnić, co w tym wyniku, jakie liczby należałoby podstawić do tego wyrażenia, aby otrzymać taką postać. No oczywiście to nie jest potrzebne w rozwiązaniu naszego zadania, Nasz, nas proszą tylko o doprowadzenie wyniku do takiej postaci. No i to jest poprawna odpowiedź do tego zadania.